Powiedział, że go tutaj obrażają i gotów był zerwać rozmowę.
Oni siedzieli wokół, za przeproszeniem, okrągłego stołu. Balcerowicz siedział koło Michała i w pewnym momencie Balcerowicz jakoś podniósł głos. A Michał tego bardzo nie lubił, więc huknął na niego i powiedział, chyba że sobie wyprasza takie podnoszenie głosu i prosi o odpowiedź na pytania.
Tonacja i sposób pytania mniej więcej był, można było charakteryzować pytaniem pod tytułem: czy przestał pan już kraść?
O ile wiem, pan Falzmann tam z charakterystycznym dla siebie temperamentem mówił o odpowiedzialności osób zajmujących wtedy bardzo wysokie stanowiska państwowe za sprawę FOZZ-u. I też myślę, że w sensie formalnym on miał rację.
Ministerstwo Finansów Zarządu Mazowieckiego było odpowiedzialne za FOZZ, bo jest jego organem założycielskim. W Radzie Nadzorczej jest dwóch czy trzech wiceministrów finansów. Ci faceci są za to odpowiedzialni, żeby zrobić z tym porządek i nie za bardzo wiedzą, co z tym zrobić. Ja nawet nie wiem, czy oni mieli złe czy dobre intencje. Problem polega na tym, że oni nie wypełnili swoich statutowych działań. Jako Rada Nadzorcza powinni to zlikwidować, doprowadzić do porządku, pokazać winnych. Nie zrobili tego.
Wiceministrowie Sawicki i Misiąg byli bez nadzoru. Misiąg odpowiedzialny za dotację osiem i pół biliona złotych, a Sawicki za całość zadłużenia. Tak, to ja. Słucham? Dobrze. Z kim ja rozmawiam? Halo? Proszę pana, pan mi grozi. Tak. Słuchaj. Słuchaj. Odpierdol się, dobra?
Ktoś go ostrzegał, ktoś do niego dzwonił. No raczej to wyglądało na, dla mnie, na jakieś takie głupawe dowcipy.
Miałem telefon przed chwilą, jakiś facet pytał o moje zdrowie. Słuchaj, dzieci są w domu? Dobrze, będę zaraz. No, na razie.
Nie czuł się zupełnie osobiście zagrożony. Jego po prostu to wtedy zupełnie nie obchodziło, co się stanie z nim. Dla nas istotne było sprawa. Sprawa jest, była i jest tak duża, że obaj nie zastanawialiśmy się, czy można nas zastrzelić, czy, czy zrobić jakieś inne kuku. Istotne było, żeby doprowadzić ją do tak jak najdalej.
drugiego lipca.
Żona Xa biegnie za mną z kościoła i usiłuje wręczyć pieniądze. Kto to miał sfotografować?
Działo się na tak zwanym Pigalaku, to znaczy blisko tego miejsca, gdzie Michał mieszkał. I to był jedyny raz, kiedy on wrócił do domu blady z przerażenia.
Michał nie tyle, co się przestraszył yy, tych pogróżek o śmierci, on tak jakoś liczył się z tym, że może tak kiedyś być, mówił o tym, z tym, że bardziej go to martwiło, że mogą, że chcą go skompromitować, że szukają sposobu, że go po prostu skompromitować, pakować w jakieś sprawy właśnie finansowe, że łapówkę bierze sfilmować, czy coś takiego, na siłę mu coś wepchnąć. Mówi, że różne metody, tego się bał.
Halo, Mirek? To ja. Słuchaj, ja się wycofuję. Mam tego dość. Słuchaj, nie, to nie ma sensu w ogóle. Stary, no przecież wygląda na to, że ty, ja tutaj jedyny próbuję coś zrobić. Wszędzie tykają nas, wszędzie pakują łapy, mnie nie, nie dopuszczają do niczego.
Był bardzo zniechęcony i powiedział, że chce to rzucić i tak się niczego nie dowie, szkoda na to czasu. I właśnie wtedy, no to może taka negatywna rola z mojej strony, bo ja i nasz przyjaciel Krzyś Turlejski namawialiśmy go, żeby wytrwał jeszcze parę miesięcy, że jak się coś zaczęło, to trzeba skończyć.
Rozmawiam z przyjacielem. Wraz z Izą namawiają, abym dalej pracował. Uważam, że powinienem wymówić. Władza jest nadal w rękach K G B w Polsce. Dalsza praca to osobiste śmiertelne niebezpieczeństwo. Szansa na sukces nie widzę żadnej.
Mąż uważał, zapewne słusznie, że ta sprawa zostanie, jak to się mówi, utopiona, to znaczy napisze się jakiś protokół, zwiększy się ilość nikowskiej makulatury i dlatego zdecydował się ujawnić ją.
Powiedział w bardzo ostrych słowach, że mamy do czynienia z bandą, prawda, właściwie rabusiów, którzy bez żadnych, powiedzmy tutaj, tu nie można już niczego ukrywać i że już on jest zdecydowany pójść na całość i że chce, żeby właśnie tutaj to wszystko, co my wiemy, ujawnić, również jego nazwisko.
Ja w ogóle nie wiedziałem, że ten artykuł się ukazał. Ja dostałem dopiero z ministerstwa interwencję i powiadomiono mnie, że W spotkaniach ukazał się artykuł na temat F O Z-u i że to są materiały z kontroli, a nie z ministerstwa.
W N I K-u lawinę wymyśla mi od szczyli gówniarzy, bo dostał wezwanie podpisane przez kapitana z U O P u w sprawie przecieku.
Nastąpił totalny atak na zespół. Ministerstwo Finansów, banki, sam zespół F O Z.
Zaowocowało to zawieszeniem Falzmanna w czynnościach służbowych.
Słuchaj, Tolek, o czym ty mówisz? Słuchaj, ty, ty nie możesz mi tego zrobić. Właśnie teraz?
Ja dla niego byłem od dłuższego czasu co najmniej agentem G R U, jeśli nie Mossadu, i że jestem tym zainteresowany, żeby ukręcić sprawie F O Z-u łeb.
Telefonicznie zawiadamiam Dakowskiego, że uważam, że Anatol to K G B.
Napisałem wniosek do prezesa Pańki o zawieszenie Falzmanna i wyjaśnienie tej, tej, tego zarzutu.
Były inspektor Michał Falzmann, słucham.
Oddał mi wszystkie klucze, legitymacje i, i wyszedł.
Warchoły to wy. Wy hołota. Wy, którzy nie czuliście dumy nigdy. Chyba wobec biedy i nędzy, której nieszczęście potrącaliście sytym brzuchem bezczelników pięścią sługi. Wy, lokaje, fagasy cudzego pyszalstwa, którzy wyciągacie dłoń chciwą po pieniądze, po łupież pieniężną, zdartą z tej ziemi, której złoto i miód należy jej samej i nie wolno ich grabić. Wy, sługi, drżyjcie, bo wy będziecie nasze sługi i wy będziecie psy zaprzęgnięte do naszego rydwanu i zginiecie i pokryje podłość waszą niepamięć.
Tędy prowadzi mnie poczucie słuszności i żądza sprawiedliwości, może niedościgniona, którą trzeba okupić krwią i prawie zawsze krwią. Ale to jest żądza słuszności, a nie inna. Tolek przeprasza, oświadcza, że